Szalom i witajcie z powrotem w Izraelu z Aline. Dzisiaj jesteśmy u stóp góry Tabor, jednego z najpiękniejszych i najbardziej imponujących miejsc w całej Galilei, ale przede wszystkim miejsca, które było świadkiem wielu, wielu wydarzeń biblijnych, od Debory, Baraka, proroków, wojen, ale przede wszystkim przemienienia Jezusa. Pierwszy razem wspiemy się na górę i zobaczymy, gdzie wszystko naprawdę się wydarzyło. Więc jeśli jesteście gotowi, zaczynajmy. A teraz jak się tam dostaniemy na ten praktycznie niedostępny szczyt? Przez całą historię ludzie wchodzili na to wszystko pieszo. Jest to nawet droga, która istnieje do dziś. To schody, które prowadzą w górę, a na tych schodach jest nic więcej, nic mniej, tylko 4300 stopni. Ale bardzo warto wspiąć się na górę, pamiętając, że na szczycie miały miejsce bardzo ważne wydarzenia biblijne, a prawdopodobnie także przemienienie Jezusa. Ale dzisiaj, mimo że mam dużo dobrej woli, nie zamierzamy wchodzić na to wszystko pieszo. Jeśli chcecie, abym innego dnia wrócił pieszo, dajcie mi znać, ale dzisiaj wjedziemy samochodem, aby zobaczyć ten wspaniały widok doliny, miejsca biblijne wokół i dotrzeć na szczyt góry Tabor. Więc chodźmy do samochodu. Teraz chciałabym skorzystać z naszej wspinaczki, aby podziękować Motiemu. Moti, który jest naszym kamerzystą, zawsze jest z nami, przynajmniej zawsze za kamerą, a dzisiaj jest również naszym kierowcą. Przyjechał kierując samochodem z Jerozolimy, więc naprawdę bardzo dziękuję za to, że jesteś częścią tej podróży z nami i tworzysz ten materiał, aby przekazać trochę więcej Izraela do Was. Chciałam zrobić tę krótką przerwę, jak możecie zobaczyć, tutaj wieje dość mocno i chciałabym, żebyście spojrzeli na ten plakat. Tutaj napisane jest po hebrajsku, że ten obszar poniżej jest strefą startu dla paralotniarzy. Pierwszy rzeczywiście, kiedy wchodziliśmy, zobaczyliśmy paralotnię przelatującą tuż obok, więc korzystają z tego wiatru, który tu jest, jak widzicie, do startów, ale to również pokazuje strategiczne miejsce, w którym się znajdujemy. To znaczy góra jest tak stroma i wysoka, że można stąd skoczyć na paralotni, a jeśli się nie mylę, czasami są tu nawet osoby skaczące na lotni.
Czy Góra Tabor była w starożytności trójstykiem? Tak, trzy różne terytoria spotykały się tutaj w tym miejscu. Terytorium trzech plemion Izraela, Naftalego, Zabulona i Issachara. A w tym czasie lud Izraela nie miał króla, a każde plemię samodzielnie się zarządzało, każde plemię było niezależne, ale mogły współpracować ze sobą, zwłaszcza w czasach potrzeby, jak okresy wojny. Znamy historię, która znajduje się w Starym Testamencie, w Księdze Sędziów, kiedy król Hacoru, Jabin, zamierza toczyć wojnę z ludem Izraela i częścią 12 plemion. Pierwszy wtedy wkracza prorokini Debora, która właśnie tutaj prorokowała, a Bóg nakazuje jej iść do Baraka. Barak, który był częścią plemienia Naftalego, pamiętajcie, że tuż obok jest właśnie terytorium plemienia Naftalego. Debora idzie do Baraka i wzywa go, aby pomógł bronić lud Izraela, jak jest napisane w tym fragmencie. Debora wezwała Baraka, syna Abinoama z Kedesz Naftalego, i powiedziała mu: Pan Bóg Izraela wydał następujące polecenie. Idź i zgromadź swoich ludzi na górze Tabor, wybierając 10 000 mężczyzn spośród synów Naftalego i synów Zebulona. Sprawię, że Sisera, dowódca wojsk Jabina, przybędzie do ciebie nad potok Kiszon ze swoimi wozami bojowymi i swoimi wojskami, a ja go oddam w twoje ręce. Pierwszy, jak Biblia nam opowiada, Barak wraz z tysiącami mężczyzn wchodzi tutaj na górę Tabor, aby rozbić obóz. Pierwszy to jest coś, co wydaje się trochę dziwne. Popatrzcie, gdzie jesteśmy, zobaczcie tę wspinaczkę. Wyobraźcie sobie trudności związane z wejściem tutaj z tysiącami mężczyzn, aby rozbić obóz. Może wydawać się to bez sensu, bo to dużo pracy, aby rozbić obóz tutaj na górze, ale pomyślcie, że strategicznie jest to bardzo ważne. Ponieważ jeśli jest trudno wspiąć się tutaj, aby rozbić obóz, to jest jeszcze trudniej wspiąć się tutaj, aby walczyć przeciwko obozowi, który już jest uformowany na szczycie góry. Więc Barak i Debora oraz ich ludzie obozowali tutaj na górze, a na dole w dolinie był Sisera, dowódca armii króla Hatzor, a rydwany Sisery były o wiele lepsze niż te, które mieli Barak i jego ludzie. Ale w końcu Bóg Izraela był po stronie Baraka i udało im się wygrać tę wielką bitwę tutaj w dolinie.
Jak widzieliśmy, wiele wydarzeń ze Starego Testamentu miało miejsce tutaj, ale najważniejsze wydarzenie biblijne ze wszystkich, które prawdopodobnie miało miejsce tutaj, znajduje się właśnie w Nowym Testamencie i jest to przemienienie Jezusa. Ale dlaczego powiedziałam, że prawdopodobnie miało to miejsce tutaj? Ponieważ za chwilę, kiedy usłyszymy tekst o przemienieniu, zauważycie, że tekst nie mówi, że doszło do tego na górze Tabor, ale mówi, że doszło do tego na wysokiej górze. Pierwszy, większość ekspertów naprawdę wierzy, że to jest ta wysoka góra, gdzie to się wydarzyło. Jest też druga teoria, o której opowiem Wam za chwilę. Ale zobaczmy, co Biblia nam mówi. Biblia mówi, że Jezus był w mieście Cezarei Filipa, a 6 dni później dotarł na wysoką górę, gdzie dokonał swojego przemienienia. Cezarea Filipa znajduje się na północ stąd, około 70 kilometrów, więc idąc spokojnym tempem ma sens, że to jest to miejsce. Inna teoria, która jest mniej akceptowana, mówi, że przemienienie mogło mieć miejsce na górze Hermon, ponieważ niektórzy ludzie wierzą, że to tam, a nie tutaj, głównie z dwóch powodów, ponieważ góra Hermon jest dokładnie obok Cezarei Filipa, więc miałoby to sens, że jedno wydarzenie miało miejsce obok drugiego. Ale musimy pamiętać jeszcze raz, że między jednym momentem a drugim minęło 6 dni, co dałoby wystarczająco dużo czasu, aby dotrzeć tutaj. A drugi powód to taki, że Biblia mówi, że szaty Jezusa stały się białe jak światło, intensywnie białe i błyszczące. Niektórzy ludzie kojarzą właśnie ten intensywny biały kolor ze śniegiem i faktem, że góra Hermon jest biała i pokryta śniegiem przez cały rok. To są dwa powody, dla których niektórzy ludzie wierzą, że to zdarzyło się na górze Hermon. Ale jeśli naprawdę mówimy o najbardziej akceptowanym miejscu, również z tradycją sięgającą starożytności, o której za chwilę opowiemy i które jest naprawdę najbardziej akceptowane w świecie chrześcijańskim, mówimy o górze Tabor. Pierwszy również ma sens, że to na górze Tabor ze względu na lokalizację geograficzną wokół wszystkich tych biblijnych miejsc, które są tutaj, ponieważ jak zobaczymy za chwilę, nic tutaj ani w Biblii nie jest przypadkowe.
Więc cieszcie się swoją podróżą, a my teraz kontynuujemy naszą wirtualną podróż po górze Tabor. Chodźmy! Ta brama została pierwotnie zbudowana przez krzyżowców. Mówimy o średniowieczu. Później został odbudowany w 1897 roku, a następnie jeszcze raz, ostatni raz, został odnowiony w 2018 roku. Na przykład widoczna część metalowa pochodzi z 2018 roku. Ale to również pokazuje nam, jak historia nadal się toczy w tym miejscu. Góra Tabor nie zatrzymała się 2000 lat temu, ale przez całe te wieki wiele historii nadal się tu dzieje. Wojny, zniszczenia, odbudowy, pielgrzymki, to znaczy Góra Tabor jest miejscem żywym do dnia dzisiejszego, ale teraz wróćmy do samochodu, aby kontynuować naszą podróż. Wiem, że czasami może wydawać się trochę dziwne, kiedy mówimy o historiach sprzed 2000 lat, podczas gdy patrzymy na nowoczesny budynek. Dlatego zanim wejdziemy do kościoła, który jest tu dzisiaj, wejdziemy do kościołów przeszłości. Tutaj możemy zobaczyć kościoły z okresu bizantyjskiego, więc wejdźcie ze mną. Możemy wyraźnie zobaczyć po budowie, że to naprawdę był kościół. Możemy zobaczyć jego budowę, szczyt, więc to miejsce było miejscem kultu chrześcijańskiego długo przed nowoczesnymi czasami. A ludzie przychodzili tu modlić się nie dlatego, że to było duże miasto, czy dlatego, że to było na ich drodze i przechodzili tędy, decydując się zatrzymać na modlitwę. Jak już wielokrotnie mówiliśmy, jesteśmy w odosobnionym miejscu na szczycie góry, do którego prowadzi ponad 4000 schodów. Nie ma sensu, że ludzie chcieliby wchodzić tutaj na modlitwę, gdyby nie powód, wielki powód, że Jezus dokonał tutaj swojego przemienienia. A kiedy mówię tutaj, nie chodzi o to dokładne miejsce, w którym teraz stoję, ani o ten kościół. Nie mamy dokładnie oznaczonego punktu na górze, w miejscu dokładnej transfiguracji, ale wiemy, że prawdopodobnie był to jeden z najwyższych punktów, a tutaj właśnie jesteśmy na jednym z najwyższych punktów góry Tabor. Mamy również bardzo stare tradycje, które mówią o tym miejscu jako miejscu transfiguracji, na przykład Origenes chrześcijanin. Przed rokiem 250 pisze, że to jest góra przemienienia.
Mamy również zapisy od innych ojców Kościoła i dlatego od pierwszych pielgrzymów Ziemi Świętej oni naprawdę chcieli i wchodzili tutaj na górę. Więc przejdźmy przez budynki, które widzieli, abyśmy też mogli poczuć się jak pielgrzymi z przeszłości. Mamy zapisy od IV wieku o pielgrzymach wchodzących na górę, aby odwiedzić to miejsce. A już w VI wieku na tym miejscu istniały trzy różne kościoły. Jeden z nich jest właśnie tam, gdzie jesteśmy. Więc naprawdę miejsce pełne historii z czasów biblijnych, a także z okresu bizantyjskiego aż do dzisiejszych dni. A mówiąc o dzisiejszych czasach, zobaczmy ostatni kościół, który został zbudowany w tym miejscu. Nie martwcie się, główne drzwi do kościoła są zamknięte, ale mimo to będziemy mogli wejść tutaj dzisiaj. Zwróćcie uwagę na coś nietypowego w tym kościele. Ma on nie jedno, ale aż trzy wejścia. Główne wejście i dwa boczne wejścia, czyli łącznie trzy wejścia. Również kiedy patrzymy na fasadę, widzimy, że liczba 3 powtarza się tutaj ciągle. To włoski architekt Antonio Berluzzi zaplanował cały ten kościół. Pierwszy wielokrotnie umieszcza tutaj powtarzający się numer 3 właśnie, aby reprezentować Jezusa, to znaczy wielkie drzwi i centrum kościoła reprezentują Jezusa, a dwie małe boczne reprezentują Eliasza i Mojżesza, którzy również pojawiają się tutaj w momencie przemienienia, o czym usłyszymy za chwilę, kiedy razem przeczytamy ten fragment biblijny. Ale teraz wejdziemy od tej strony. Chodźmy zobaczyć, czyja to kaplica. Zwróćcie uwagę na podłogę tego miejsca. To są fragmenty mozaik ze starych kościołów. Kiedy zaczęli odbudowywać nowoczesny kościół, dosłownie wzięli część tych mozaik i przynieśli je tutaj, aby nawiązać połączenie między przeszłością a teraźniejszością tego miejsca. A teraz zwróćcie uwagę na obraz, który jest za mną. Kim jest ten mężczyzna siedzący z ołtarzami po obu stronach? Jeden ołtarz z płonącą ofiarą, a na drugim nie. Ten mężczyzna to Eliasz. A tutaj przedstawiona jest historia, która wydarzyła się nieopodal, na górze Karmel, gdzie Eliasz rzucił wyzwanie prorokom Boga Bala. Pierwszy będziemy nadal wchodzić do kościoła.
Tutaj na górze widzimy przedstawienie przemienienia Jezusa w środku z Eliaszem i Mojżeszem. Ale zauważcie jeszcze jedną różnicę w tym miejscu. Główna część jest tutaj obniżona. Wynika to z chęci włączenia do nowoczesnego kościoła części starych kościołów. Więc możemy zobaczyć, że dokładnie tutaj, gdzie jest ołtarz, znajdował się jeden z tych starych kościołów, które zostały tu zbudowane. Pierwszy, zobaczcie, tutaj na górze jest przedstawiony Mojżesz. Pytanie brzmi, dlaczego spośród wszystkich postaci biblijnych, setek i tysięcy osób, które znamy ze Starego Testamentu, dlaczego właśnie Jezus wybiera wezwać tutaj, w tym tak znaczącym momencie przemienienia, dlaczego wybiera wezwać właśnie Eliasza i Mojżesza? Pierwszy chciałabym skorzystać z tego, że jesteśmy w tak wyjątkowym miejscu na szczycie góry Tabor, aby posłuchać czytania biblijnego o przemienieniu Jezusa. 6 dni później Jezus wziął ze sobą Piotra i braci Jakuba i Jana i zaprowadził ich na wysoką górę, gdzie przed ich oczami przemienił się. Jego twarz jaśniała jak słońce, a jego ubrania stały się białe jak światło. Pierwszy oto ukazali mu się Mojżesz i Eliasz, rozmawiając z Jezusem. Wtedy Piotr, zwracając się do Jezusa, powiedział: Panie, dobrze jest nam tu być. Jeśli Pan pozwoli, postawię tu 3 namioty, jeden dla Pana, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy jeszcze mówił, otoczyła ich jasna chmura, a z chmury dobiegł głos. To jest mój ukochany syn, w którym mam upodobanie, słuchajcie go. Na dźwięk tego głosu uczniowie upadli twarzą w dół przerażeni. Jezus podszedł do nich, dotknął ich i powiedział: Wstańcie, nie bójcie się. Podnieśli więc oczy i nie zobaczyli już nikogo, tylko Jezusa. Czy Mojżesz reprezentuje prawo? Czy otrzymał tablicę prawa?
A Eliasz czy był największym z proroków Starego Testamentu? Więc tutaj, kiedy Jezus wzywa dwóch, pokazuje swoje powiązanie z prawem, które wcześniej zostało dane ludowi Izraela, a także z wypełnieniem proroctw biblijnych, które zostały wygłoszone przez proroków przeszłości, na przykład również przez Eliasza. To również dobre przypomnienie, że nic w Biblii nie jest przypadkowe. Wszystko ma powód, aby istnieć, wszystko jest ze sobą powiązane i często ma bardzo duże duchowe znaczenie. Więc nie jest przypadek, że wybrano górę Tabor, Eliasza i Mojżesza. Jesteśmy w regionie bardzo ważnym z biblijnego punktu widzenia. I tylko żebyśmy mieli trochę lepsze pojęcie o miejscu, w którym jesteśmy, chodźcie ze mną, teraz wchodzimy na górę, żeby zobaczyć punkt widokowy. Zobaczcie też, że tutaj są kolejne wykopaliska archeologiczne. Można zobaczyć części krzyżackiego kościoła, który tu stał, to znaczy około 800 lat temu. Nie 1500, 1400 lat, jak widzieliśmy wcześniej, ale też bardzo stara. Ale weszliśmy tutaj, żeby pokazać wam ten widok. Tutaj w tle znajduje się Dolina Armagedonu, miejsce, które jest związane z powrotem Jezusa i początkiem ostatecznej bitwy. Mimo że dzisiaj jest trochę pochmurno, widzimy tutaj Dolinę Armagedonu, a także niezbyt daleko stąd, zaledwie 9 kilometrów stąd, jest Nazaret, a także Góra Karmel, gdzie walczył Eliasz. Mamy tutaj wiele miejsc biblijnych i stąd naprawdę mamy uprzywilejowany widok na większość z nich. Ale jesteśmy tutaj dzisiaj, aby mówić o przyjściu i po jego przemienieniu Jezus schodzi z góry ze swoimi uczniami i razem z nimi zstąpimy teraz, aby zobaczyć, jak ta historia się rozwija. Po przemienieniu Jezus schodzi z góry ze swoimi trzema uczniami. Kiedy dociera do dolnej części, tłumy zaczynają go śledzić. W tym czasie Jezus był na szczycie swojego posługiwania i gdziekolwiek by nie poszedł, czy to w Judei, czy w Galilei, tłumy go śledziły. Nie jesteśmy pewni, gdzie dokładnie to się stało, ale wiemy, że było to po tym, jak zszedł z góry. Tłum go przyjmuje i zaczyna leczyć ich chorych, jak jest napisane w tym fragmencie. Następnego dnia, kiedy zeszli z góry, wielki tłum przyszedł na spotkanie z Jezusem. Pierwszy oto z tłumu wyszedł mężczyzna, mówiąc głośno: Mistrzu, proszę, abyś spojrzał na mojego syna, ponieważ on jest jedynym, którego mam. Duch go opanowuje i nagle chłopiec krzyczy, a duch go trzęsie do piany i z trudem go opuszcza po tym, jak go skrzywdził. Poprosiłem jego uczniów, aby go wypędzili, ale nie mogli. Jezus wykrzyknął: o pokolenie niewierne i przewrotne, jak długo będę z wami i jak długo będę was znosił? Przywieźcie tutaj swojego syna. Kiedy chłopiec się zbliżał, demon rzucił go na ziemię i wywołał konwulsję. Ale Jezus zganił nieczystego ducha, uzdrowił chłopca i oddał go ojcu. A wszyscy byli zdumieni majestatem Boga. Pierwszy, ta historia uczy nas wiele o naszej wierze, a geografia Ziemi Świętej pomaga nam lepiej zrozumieć fragmenty biblijne. Ale to jest to, co mieliśmy na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobało Wam się poznać trochę więcej o Górze Tabor. Całuski, do następnego razu.